Zapraszam. Jest SMS, uwaga. Halo, halo, witam na antenie, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, z kim rozmawiam?
Z Krystianem.
O, bardzo mi miło, panie Krystianie, ja też mam tak na imię. Panie Krystianie, co może być w kopercie?
Milionerka?
Milionerka nie. Milionerka nie. Wybieramy niektóre litery, panie Krystianie. Niektóre litery, nie wszystkie litery. Ja zapiszę tę milionerkę, ale to nie. Nie, nie chodzi, żeby ze wszystkich liter słowo. Milionerka. Milionerka. Jest w poleceniu wyraźnie napisane, słuchajcie, wybierz niektóre litery i podaj słowo z koperty. Pan Krystian ułożył słowo ze wszystkich liter. To jest niezgodne z poleceniem. Niezgodne z poleceniem. Ja mam coś z niektórych liter. Ale łatwe słowo. Naprawdę łatwe słowo. 8000 w grze. Czekamy. Jest SMS. Super. Halo, halo, witam na antenie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Z kim rozmawiam?
Karolina.
Bardzo mi miło, pani Karolino. Pani Karolino, jakie słowo może być w kopercie?
Milionerka.
Nie, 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 bo była przed chwilą. Układamy słowo z niektórych liter, nie ze wszystkich. To by było, no jednak nie, to by było wbrew poleceniu. Macie państwo, wybierz niektóre litery. Niektóre litery. Jeżeli ktoś myśli, że to jest milionerka, to nie. To nie jest milionerka. Kto ma inne słowo? No automatycznie ono musi być krótsze, skoro niektóre litery. Ono nie jest takie długie jak milionerka. Proszę być czujnym, proszę państwa. Oglądacie program na żywo, więc warto jest co jakiś czas zerkać na tablicę, patrzeć, co inne osoby podały, bo wiadomo, że te słowa są wykluczone. Wiadomo, że żadne z nich nie jest w kopercie. 8000 płacę za odpowiedź z koperty. Niektóre litery z piramidy. Jest SMS, uwaga. Halo, halo, witam na antenie, dobry wieczór.
Słucham pana.
Witam serdecznie, to ja panią słucham. Jakie słowo z liter?
Milionerka.
Nie! No nie milionerka! No kochani, kochani, no skupcie się! Jest już milionerka na tablicy! Nie jest milionerka w kopercie, bo w poleceniu mamy wybierz niektóre litery, a milionerka jest ze wszystkich liter. Moi drodzy, ja wiem, że jesteśmy trochę rozkojarzeni, że ten biomet niekorzystnie wpływa na nasze samopoczucie, bo jest tak trochę zimno, tak szaro, buro, ponuro, ale słuchajcie, musimy się skupić, jak chcemy wygrać. Nie ma w kopercie milionerki. A zobaczcie, jak łatwo jest tutaj trafić. Trzecia tutaj próba i osoba kolejna niezorientowana. Słuchajcie, trzeba być zorientowanym, trzeba podać słowo z niektórych liter. Tu